Idealna lemoniada na ciepłe dni po ciężkim wieczorze. Do naszej lemoniady na upalne dni nie może zabraknąć arbuza. Kroimy. Obieracie waszego dorodnego arbuza. Waszego arbuza pora przekroić. Mam nadzieję, że się uda. Arbuza kroicie w cząstki. Pokrojonego arbuza do michy. Przyszła pora pokroić naszego ogórka. Blendujemy wszystko. Po zblendowaniu przecedzacie wszystko przez sito. Przecedzony sok zostawiacie na później. W międzyczasie wyciskacie waszą witaminę C. Nasz sok z cytryny odstawiamy na później. Pora zrobić syrop cukrowy, cukier kryształ do gara. Woda do gara. Zagotowujemy. I to już. Nasz syrop cukrowy przelewamy i studzimy. Jak nie macie czasu studzić, to dajcie parę kostek lodu. Przyszła pora skończyć naszą lemoniadę. Do soku z arbuza i ogórka dajemy wystudzony syrop cukrowy, sok z cytryny. Wszystko razem mieszamy. Do szklanicy wrzucacie lód. Wlewacie waszą lemoniadę. Dopełniacie wodą gazowaną. Zrywacie świeżą miętkę z ogródka. Dajecie ulubioną słomkę i wasza orzeźwiająca lemoniada jest gotowa. Czas na degustację, a przepis znajdziecie tylko u mnie. Na ciepłe dni i ciężkie poranki idealna.